Cześć kochani, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Ja się nazywam Admix i dzisiaj kochani zapraszam was w kolejne miejsce. No właśnie kochani, wiem dobrze o tym, że robię non stop tutaj różne testingi różnych właśnie hoteli, ale kochani, dzisiaj jest mała niespodzianka, ponieważ zapraszam was kochani tutaj do ponownego miejsca, tutaj właśnie do Warszawy. Tutaj właśnie postanowiłam przyjechać tutaj właśnie, żebym jeszcze inne hotele dla was kochani przetestowała, więc to kochani, zaczynam właśnie ten kolejny właśnie odcinek na tym kanale. Chodźcie! No właśnie kochani, tak jak wcześniej wspominałam, dzisiaj zabieram was w kolejne miejsce i znowu zabrałam was kochani do Warszawy. No i mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodoba, ponieważ znajdujemy się właśnie już w innej aglomeracji, innej części właśnie Warszawy. Dokładnie jesteśmy prawie blisko centrum Warszawy i jest to właśnie, można znana dzielnica, jest to Mirów w Warszawie. No i jesteśmy prawie aż przy Pałacu Kultury. Akurat znajdujemy się właśnie w hotelu Holidays. Więc kochani, jeżeli chcecie tutaj przyjechać, na pewno zapraszam, ponieważ jak widzicie, jeżeli chodzi właśnie o hotel, który właśnie się znajduje, to uwierzcie mi, jak ja zobaczyłam te pokoje, które mogę Was kochani oprowadzić, więc kochani zapraszam właśnie najpierw do łazienki i zobaczcie, jak to przepięknie właśnie to wygląda. Mamy właśnie umywalkę, mamy właśnie toaletę, no i również kochani mamy właśnie też prysznic, więc to przepięknie kochani naprawdę wygląda, więc mega, mega kochani mi to się podoba. Również zobaczcie kochani, mamy taką zarąbistą szafę, ponieważ taka nie szafa, tylko drzwi, gdzie znajduje się właśnie też szafa podręczna, gdzie możecie na pewno też sobie pochować swoje właśnie ubrania, ciuchy, to akurat są nasze ciuchy.
Ale kochani, chodźcie, chodźcie dalej, ponieważ tutaj zobaczcie, po prawej stronie mamy łóżka. Zobaczcie, jak to przepięknie się prezentuje. Zobaczcie, również mamy przepiękną, małą taką, można powiedzieć, szafeczkę, taką skrytkę z różnymi właśnie napojami. Właśnie możemy właśnie sobie pochować jakieś fajne, jakieś przekąski lub na przykład jakieś słodycze, więc to przepięknie, kochani, to też wygląda. Również, kochani, mamy przede wszystkim biuro, więc zobaczcie, kochani, to też się przepięknie właśnie prezentuje. Mamy właśnie przepiękne biuro, również mamy właśnie telewizję oraz właśnie lustra, no i kochani, najważniejsze, czyli właśnie mamy tu też fotele i również małe stoliczki. Przepięknie to wygląda. Zobaczcie, kochani, jak ta Warszawa wygląda właśnie w nocy, ponieważ naprawdę to przepięknie się to prezentuje, jeżeli chodzi właśnie o hotel w tym właśnie dniu. No właśnie, kochani, jeszcze pokażę właśnie jeszcze jedną część, gdzie właśnie w tym hotelu się właśnie znajduje, ale to zobaczycie już za chwilę, więc co, kochani, zabieramy się właśnie teraz dookoła właśnie naszej Warszawy i pozwiedzamy właśnie kilka jeszcze innych zakątków, które właśnie jeszcze nie widziałam. Więc co, kochani, chodźcie! Kochani, zobaczcie, znajdujemy się właśnie na siłowni i uwierzcie mi, no zajebiście to wygląda, jeżeli chodzi O siłę. Tu mamy, zobaczcie, typowo właśnie siłowe, mamy właśnie, Boże, już nawet nie pamiętam, chyba to się nazywa wiosłowanie. Mamy bieżnię, kochani, mamy również i rowerki, i również mamy tak zwane właśnie, Jezu, już nawet nie pamiętam, takie to do chodzenia właśnie, jakby się chcieli. No i mamy również hantle, no i również możemy sobie też poćwiczyć siłowo, więc to mega, mega wygląda. I zobaczcie, kochani, mamy też również do wodopoju, więc możemy sobie również też się napić po tych właśnie ćwiczeniach, więc to zajebiście to wygląda.
Kochani, tak się właśnie prezentuje pokój właśnie hotelowy w Holiday w Warszawie. I zobaczcie, kochani, jak to przepięknie wygląda, zwłaszcza wieczorem. Jeżeli chodzi właśnie o Warszawę, uwierzcie mi, jak ja tam byłam przy Pałacu Kultury, to naprawdę to przepięknie to wyglądało. Uwierzcie mi, nie byłam w ogóle w takim okresie wieczorowym, a wiem dobrze o tym, że nadal mamy zimę, a wy to oglądacie już w okresie letnim, więc to zobaczycie dopiero w okresie letnim, gdzieś w okolicy maja, czerwca, ale mogę Wam pokazać, jak właśnie wygląda też Warszawa w okresie zimowym. Przepięknie to wygląda. Jeżeli chodzi właśnie o hotel, to uwierzcie mi, jest to przepięknie, naprawdę tu się prezentuje, ładnie, widok, czysto, schludnie przede wszystkim. I naprawdę pomieszczenie jest naprawdę też solidne. Dobra, kochani, jeżeli chodzi właśnie o knajpę, to w tej knajpie możemy znaleźć przede wszystkim pizzę, przede wszystkim makarony, takie typowo włoskie potrawy. Ja akurat zamówiłam pizzę włoską z szynką i z pieczarkami i było dla mnie bardzo, bardzo dobre. Za całość tych dwóch dań, które wydałam, to było około 136 zł, czyli ta pizza, którą właśnie zamówiłam, kosztowała 42 zł. Wiem, że to było mega drogie, ale jeżeli chodzi o porównanie właśnie cenowo tutaj Warszawy do Poznania, to naprawdę jest to troszeczkę drogie, więc mega było przepyszne, mimo że to było drogie, ale uwierzcie mi, warto było pójść do jakiejś knajpy, żeby właśnie coś spróbować nowego, lepszego, no i troszeczkę też wydać też tych pieniędzy, więc mega, mega się cieszę, że mogłam sobie spróbować. I to właśnie się znajduje na ulicy Jana Pawła II, właśnie blisko ronda ONZ, właśnie w Warszawie, więc jeżeli chcecie to wpaść, to naprawdę zapraszam, więc jeżeli chcecie przyjechać również też tutaj do Warszawy, to na pewno możecie też właśnie wpaść do tej knajpy, mega to właśnie prezentuje, jeżeli chodzi właśnie o tą knajpę, daję właśnie mocną dziewiąteczkę, jeżeli chodzi właśnie o Gusto Bello, tą typową włoską knajpę, mega polecam.
Dobra, kochani, no właśnie, znowu byłam w Warszawie. No właśnie, kochani, i dlatego jak mówiłam w poprzednich odcinkach, że Was to akurat nie zaskoczy, ponieważ oglądacie to gdzieś w przełomie maja albo czerwca, a nagrywam dla Was po
Dopiero po 2 miesiącach prawie, ponieważ ja byłam w lutym, jeżeli chodzi właśnie o wyjazd właśnie z wyjazdu z Warszawy. Dzisiaj akurat mamy 15 marzec, wy to oglądacie właśnie w maju, więc można powiedzieć miesiąc. Miesiąc mija właśnie od <clears throat> takiego podsumowania z tego mojego wyjazdu z Warszawy. Tak, kochani, bo zwiedzałam jeszcze resztę części właśnie Warszawy. Tak właśnie widzieliście, między innymi właśnie Stadion Narodowy, byliśmy właśnie przed Sejmem, ponieważ też chcieliśmy właśnie zobaczyć. Widzieliśmy bardzo ważną osobę, chociaż polityczną, chociaż nie dla mnie, ale dla mojej znajomej, pana Donalda Tuska, więc byłam mega w szoku, że to był on, że to był ten człowiek i nie wierzyłam, że akurat trafiliśmy właśnie na niego i na premiera właśnie Finlandii, więc to naprawdę było troszeczkę też zaskoczeniem dla mnie i taka gęsia skórka aż mi wyskoczyła, że taką ważną osobę znaleźliśmy, ponieważ znaleźć w Warszawie znanych, czy na przykład też i aktorów, aktorek, chociaż zawsze chciałam znaleźć moich ulubionych aktorów, aktorek i nie mogłam znaleźć do dzisiaj. Ale za to moja znajoma znowu trafiła na bardzo ważną osobę, czyli właśnie na pana premiera. I to powiem wam, że ten wyjazd był niezaplanowany, ponieważ ja pamiętam te początki, gdzieś tam chyba okolicy stycznia, ona do mnie mówi tak, w lutym ma ferie, bo w lutym ma właśnie ferie i może mieć wolne. I mówi do mnie tak, pojedźmy gdzieś, ponieważ tam jej mama zadzwoniła, że dostała znowu tam voucher właśnie wyjazd do Warszawy i ja taka, wiesz, zaskoczona i mówię, ale pomyślałam, przecież jeszcze miałam 4 dni z urlopu na żądania, które jeszcze nie wykorzystałam, do marca muszą mi wydać w pracy, więc pomyślałam, tak, napisałam, poproszę o 4 dni wolnego na urlop na żądanie i powiedziałam, że to jest bardzo pilne, ponieważ jeżeli nie, to nie przyjedę do tej pracy. <laughs> I tak się stało, że no, dostałam jednak te 4-dniowy jeszcze urlop. Byłam mega w szoku, ponieważ miałam mieć nocki, ale przez jakiś czas byłam jeszcze gdzieś indziej byłam jeszcze pracować. Nie mogę wam powiedzieć, gdzie ten, ale możecie domyśleć, gdzie ludzie są co chwilę przestawiani, gdzieś tam są wysyłani na różne właśnie tam inne placówki, więc to też każdy może się domyślić, co to jest właśnie za zawód. Ale powiem Wam szczerze, że jak byłam tam 2 dni w innej właśnie placówce, to uwierzcie mi, byłam mega szoku, mega zadowolona, ponieważ miałam akurat popołudniówki i po prostu potem w środę się pakowałam. Pamiętam, jak się pakowałam, nie mogłam się spakować, nie mogłam do <laughs> mojej małej walizki, ja nie wiem jak wy, ale ja mam takie podejście, że muszę wziąć full rzeczy, mimo że jadę na 3 dni, czy żebym pojechała na 4 dni, to naprawdę ja biorę tego sporo. No i powiem wam szczerze, jak się właśnie pakowałam, w czwartek właśnie był wyjazd, w czwartek wyjeżdżaliśmy tam, w piątek właśnie zwiedziliśmy właśnie resztę części właśnie Warszawy i naprawdę mega fajnie, bo spędziliśmy fajnie ten czas i w sobotę wracaliśmy właśnie już do Poznania. I powiem Wam szczerze, że jazda pociągiem już mnie, można powiedzieć, taką frajdą, ponieważ ja miałam kiedyś lęk jeżdżenia pociągiem, ponieważ jeszcze w szkole podstawowej, nie że się bałam, ale widziałam, jak te pociągi wyglądały, no bo kiedyś w takich czasach to inaczej wyglądały te pociągi, bo to były akurat drewniane ławeczki, to wszystko było przedziałowe, nie teraz, że macie i przedziałowe, i bezprzedziałowe. To miałam taki uraz siąść do tego pociągu i pomyśleć, Boże, znowu jakiś tam brud, znowu jakieś takie stare ławki, bez sensu, nie będę jeździć. No ale w zeszłym roku właśnie przełamałam ten pierwszy wyjazd. Faktycznie już to były nowe pociągi, nowsza wersja, no powiem dobrze o tym, że już idziemy do przodu z technologią i również też i sprzętami. No i przełamałam ten właśnie pierwszy krok i właśnie ten pierwszy wyjazd właśnie był do Warszawy. I bardzo się cieszę, że mogłam ten lęk wsiadania do pociągu mogłam sobie naprawdę przełamać. I teraz, uwierzcie mi, mogę wsiąść do każdego pociągu i sobie naprawdę pojeździć. Bym wszędzie pojechała naprawdę w różne kąty Polski, chociaż jeszcze wszystkich nie pozwiedzałam, ale naprawdę jeszcze mam kilka fajnych właśnie planów, żeby to właśnie zrealizować. No właśnie, kochani, jeżeli chodzi właśnie o podsumowanie z wyjazdu z Warszawy, to bardzo się cieszę, że mogłam znowu gdzieś pojechać i to w same miejsce. Nie ma rzeczy, bym mogła jeździć co roku tam, ponieważ mimo że aglomeracja jest ogromna, naprawdę jest to ogromna i mnie trochę to przeraża, tych tłumów, tych ludzi, ale w Poznaniu jest tak samo, tylko że troszeczkę jest mniej, tak? Tu jeżeli chodzi o nasze miasto w porównaniu do Warszawy, to jest naprawdę ogromna różnica, jeżeli chodzi właśnie o ludność, tak? No tam troszeczkę mnie przerosło, no bo tam jest ogromna na przykład aglomeracja i te wysokie budynki tym bardziej cały czas mnie przerażają.
Ale powiem Wam szczerze, jeżeli chodzi właśnie o hotel i o miejsce, gdzie właśnie przebywaliśmy w tym hotelu, to naprawdę mieliśmy zarąbisty hotel, mieliśmy dojście i do galerii, znane właśnie Złote Tarasy i mieliśmy blisko też na dworzec centralny, ponieważ już dworzec centralny już otworzyli i mogliśmy już sobie normalnie pójść na piechotę właśnie na ten pociąg, niż w zeszłym roku musieliśmy tą komunikacją miejską non stop gdzieś tam kombinować. A tu od razu mieliśmy fajne właśnie miejsce, mieliśmy akurat blisko centrum, blisko właśnie Pałacu Kultury, gdzie właśnie poszliśmy sobie właśnie na spacer i mega, mega byłam zadowolona, jeżeli chodzi właśnie o ten wyjazd. Bardzo się cieszę, że ten wyjazd z Warszawy bardzo fajnie był zaplanowany, mimo że nie był zaplanowany, ale bardzo się cieszę, że mogłam znowu pojechać, pozwiedzać jeszcze resztę części tego miasta i naprawdę fajnie to też spędzać też z jedną osobą, którą bardzo często też chciałam właśnie pospędzać i bardzo się cieszę z tego. I powiem Wam szczerze, że pogodę mieliśmy też idealną, ponieważ w piątek mieliśmy tak ładną pogodę, słońce się świeciło, nie padało, więc naprawdę, jak to ja mówię, ktoś nad nami czuwał i dał właśnie taką fajną pogodę, więc naprawdę mega się cieszę, że mogłam to tak zrealizować, jeżeli chodzi właśnie o wyjazd. I naprawdę więcej tych wyjazdów na pewno będzie. Pojechałam jeszcze w jedno miejsce, mamy akurat maj, już chyba pojechałam w jedno miejsce, już chyba coś zrealizowałam, więc będziecie mogli obejrzeć gdzieś tam w okolicy czerwca, maj, czerwiec, oglądacie na pewno ten odcinek, a gdzieś około czerwca, może w lipcu zobaczycie jeszcze inne odcinki, więc na pewno coś tam będzie fajnego. Będą to już nowe miejsca, nowe testowanie hoteli i nowych właśnie restauracji, więc prze fajnie to też wyjdzie, jeżeli chodzi właśnie o moje podróże. Jeżeli chodzi o cenę mojego wyjazdu do Warszawy, to daję mocną dziewiątkę. Dlaczego dziewiątkę? Ponieważ jedynym minusem to, że za krótko byliśmy tam. I żałuję, że szybko wróciliśmy do domu, ponieważ jakbyśmy pojechali jeszcze, jakbyśmy byli jeszcze jeden dzień, byśmy byli tam, to byśmy jeszcze pozwiedzali jeszcze innych tych zakątków tego miasta, ponieważ w piątek, dosyć tego, że byłam już tak zmęczona, miałam obtarte normalnie stopy, miałam uciski, po prostu miałam takie rany z tyłu właśnie na piętach, więc po prostu już byłam tak zmęczona, to był taki jedyny minus, że musieliśmy piątek cały dzień obejść całą Warszawę i znaczy nie całą, tylko tą resztę części, które jeszcze nie pozwiedzaliśmy. Naprawdę przeszliśmy ładne, ładne kilometry i już po prostu byłam zmachana, zmęczona i to był jedyny minus, że to się niestety musiało to źle skończyć, ale już przeżyłam, chodziłam w plastrach i dałam radę to obejść i naprawdę wspomnienia, które naprawdę mogę to fajnie to opowiedzieć kiedyś może swoim dzieciom, moim wnukom, jeżeli będę miała, tak, to naprawdę będę mega, mega zadowolona, że te podróże, te wyjazdy będą dla mnie takim dużym, dużym wspomnieniem i dużym naprawdę frajdą, jeżeli chodzi właśnie o ten wyjazd. Bardzo się cieszę, że pojechałam tam, nie narzekałam, mimo że nie wszyscy wolą jeździć tam do stolicy, no bo po co? Przy stolicy tam nic nie ma. Są normalne budynki, są wysokie budynki, jest tylko Pałac Kultury, jest przede wszystkim Stary Rynek, centrum i wszystko, tak? I nic tam się nie dzieje. Ale naprawdę, jeżeli ktoś nie był w Warszawie, to naprawdę polecam naprawdę pozwiedzać to miasto. Jak to się mówi, jeżeli nie zwiedzisz stolicy, to nie zwiedzisz całego świata. Zawsze tak miałam mówione, ja to zawsze mówię do dzisiaj. To jeżeli zwiedziłaś stolicę, to naprawdę zwiedzisz całą Polskę, a potem cały świat, więc to jest naprawdę bardzo fajna rzecz i również też i dla mnie taka, może powiedzieć, przyszłość, tak, że może gdzieś tam pojadę za granicę, fajnie by było, tak? Więc to jest dla mnie ogromny zaszczyt, że mogę takie podróże po Polsce. Lubię przede wszystkim Polskę. Polska jest pięknym krajem. Naprawdę, jeżeli chodzi właśnie o miasta, o nasze miasto, o wszystkie miasta, które się znajduje w Polsce, to naprawdę jest to piękny kraj i naprawdę widać, jest dużo turystów z zagranicy przede wszystkim i naprawdę warto tutaj pozwiedzać, pojeździć i nie tylko jeździć za granicę, ponieważ za granicą jest fajnie. Wiem, że większość osób mówi i myśli, że o, i ten by pojechał sobie na przykład do Grecji, ten by sobie pojechał na przykład do Turcji, ten na przykład by pojechał, nie wiem, do Hiszpanii, do Barcelony, bo tam jest zajebiście. A ja mam takie bardziej poglądy, że wolę sobie pozwiedzać Polskę. Nie, że to ze względu na to, żeby to tanio wyszło. Nie, ponieważ nie zwiedziłam wszystkiego i chcę pozwiedzać naprawdę sporo, sporo tych właśnie miast, to jeszcze nie pozwiedzałam. Dobra, kochani, tym akcentem kończymy właśnie to moje podsumowanie. Nie płakałam już jak ostatnio w zeszłym roku z mojej podróży. Byłam już szczęśliwa, że już wracałam do domu. Zmęczona, zmachana, obolała, cała właśnie w strupkach, ranach, na tych nodze. To już byłam po prostu, już płakałam ze szczęścia, że już jadę do domu, do Poznania i ale naprawdę bardzo fajnie spędziłam ten czas. Ogromny naprawdę rzecz, wszystko pozwiedzaliśmy, bo i byliśmy też w Łazienkach Królewskich, obeszliśmy właśnie kancelarię premiera, Bo przeszliśmy naprawdę prawie tę resztę część tego właśnie miasta, jeżeli chodzi właśnie o Warszawę i tym tematem chciałabym właśnie zakończyć. No i kochani, jeżeli chcecie więcej takiej właśnie podróży i również, żebym mogła Wam pokazać tych miast, albo chcecie jakieś inne miasto, mogła dla Was pozwiedzać, to kochani, piszcie w komentarzach, wybiorę właśnie najlepsze miasta, no i właśnie tam pojadę i będziemy mogli naprawdę fajnie pozwiedzać, podsumować i również też testować fajne restauracje i też hotele. A ja się żegnam, wysyłam buziaczki, no i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, pa!